Dobra, witamy. Kurde. Jak, jak, a, sam włączyło się. Dobrze. Dobra, to jest vlog z tajemniczego budynku opuszczonej szkoły. Jest ze mną kolega.
Słyszałem coś. Siema, mamy czym się bronić.
Mamy czym się bronić.
To czy nie wiem. Co to jest za dziura w ogóle?
Będzie, będzie można sobie rozjaśnić.
Dobra, zaraz tam zajrzymy, chodźmy gdzieś indziej może.
O, może się wyłączy za chwilę. Dobra.
Co to jest? Ciekawe, co to było.
Powiedziałem, że szkoła.
Ale to!
A to?
No.
Tak to wygląda.
Jak zwykle muszę się tu wywalić.
Żywiec. Pewnie tutaj w szkole pili. Kurde, ciszej. Dobra, ciszej trochę. Tu trochę ciszej będziemy gadać. Ciemno. To źle.
Dobra, zajrzyjmy do tej dziury może.
Co tak ciemno? A tam?
Ty, tam się coś świeci.
Ej.
Zajrzyj tam. Z tej strony może. Ej! Ej! Co to jest?